Sprawdziliśmy, na jakim etapie są prace związane z powstającą w Wałbrzychu halą wspinaczkową. Obiekt mieści się w legendarnym dla wałbrzyskiego sportu miejscu przy Placu Teatralnym. Niegdyś mieściła się tu hala sportowa, która od lat stała pusta. Teraz dzięki pasjonatom wspinaczki z Wałbrzyskiego Klubu Górskiego i Jaskiniowego zyska nowe życie.
Ma tutaj powstać, jak widzicie, hala wspinaczkowa, ale to nie tylko wspinaczka, ale cały szereg jakby elementów towarzyszących, a więc siłownia do crossfitu, do, do, do fitnessu, sala do, do jogi, do treningu powięziowego, także możliwość organizacji urodzin dla dzieci czy imprez. Będzie tu około stu dróg podzielonych w zależności od trudności, od najmłodszych, od dzieciaków do zaawansowanych. No i to, co najważniejsze, to, o, znaczy nie najważniejsze, ale bardzo ważne, to pełnowymiarowa kawiarnia, bistro z pizzą i z możliwością także tutaj wzbogacenia oferty gastronomicznej Śródmieścia. No, jak widzicie, jesteśmy na etapie wyposażania prac wykończeniowych, urządzania całej infrastruktury. Myślimy, że zajmie to jeszcze około dwóch, trzech miesięcy. No, liczymy mocno, że w marcu będziemy mogli udostępnić ten obiekt, ale jakby skala przebudowy jest taka, że no nie jesteśmy pewni jeszcze wszystkiego i, i wszystkich niespodzianek, które nas mogą jeszcze spotkać, ale liczymy, że marzec to jest taki lub kwiecień to są realne terminy.
Z hali będą mogli korzystać zarówno doświadczeni wspinacze, jak i amatorzy. Najłatwiejsze trasy będą dostępne dla każdego, kto chce się sprawdzić na ściance. Remont hali i wyposażenie to koszt około siedmiu i pół miliona złotych.
Tworzymy ten obiekt po to, żeby wszyscy, którzy chcą spróbować tego sportu, żeby mieli taką możliwość. Więc to jest miejsce i dla tych, którzy początkują albo chcą w ogóle spróbować tego, tego sportu, chcą go dotknąć z bliska. Będzie więc tutaj przestrzeń na to, aby dzieci wspinały się z rodzicami, takie całkiem, całkiem małe, i też będzie przestrzeń dla tych, żeby ci, którzy w tym sporcie już mają spore doświadczenie, żeby też mieli satysfakcję z korzystania z tego obiektu. Te pierwsze trasy, takie najłatwiejsze, to będą takie w wycenie, wycenie, która obowiązuje w naszym, w naszym środowisku trójki, a te najmocniejsze to takie na poziomie osiem A.